Odcinek szósty za nami. Tak jak do tej pory dostawaliśmy po plus minus 3 wątki na odcinek, tak teraz zostaliśmy zbombardowani całą masą historii. Mamy Harfuty, Meteormena, Krasnoludy, Eregion, Adara, Numenor i jeszcze na dobitkę Arondira. Dzieje się dużo, ale paradoksalnie też bardzo mało, ponieważ wszystko to, co widzimy, niewiele ma wspólnego z wizją Tolkiena i tym, jak przedstawił to w swoich książkach. Rozsiądźcie się wygodnie, a ja opowiem wam co i jak. Zaczniemy sobie od run i harfutów. Najbardziej nijakiego wątku z całego serialu. Nori i Poppy zatrzymały się w wiosce rzekomych Sturów. Nori i przywódczyni wioski, która jeszcze niedawno chciała ich wydać, teraz rozmawiają sobie o różnicach między ich szczepami. Sturowie są bardzo udomowieni. Każdy smajal, w którym mieszkają, ma swoją historię i ciężko byłoby im się z nią rozstać. Harfuci natomiast zmieniają miejsce zamieszkania średnio raz na miesiąc. Nori dochodzi do wniosku, że skoro to ona sprowadziła na nich uwagę łowców nagród, to także w jej rękach spoczywa odpowiedzialność, by zaradzić jakoś temu niebezpieczeństwu. Następnie mamy scenę z Poppy i Merrimaciem, hobbitem, co przyprowadził ich do wioski. Czarnowłosy niziołek dzieli się z dziewczyną historią swojego imienia, a raczej braku tego imienia, bo nadano mu je dopiero rok czy dwa wstecz. Wcześniej był po prostu nikim. Po tej jakże ciekawej rozmowie dochodzi do zbliżenia między bohaterami. Całują się i trzymają za ręce. Będąc szczerym, nic mnie ta relacja nie obchodzi. I ciężko, żeby było inaczej, bo jest to tak naprawdę pierwsza scena tej dwójki razem od kiedy się poznali i już są zakochani. Gdzie tu jakakolwiek budowa relacji? Przydałyby się chociaż dwie sceny więcej, jak rozmawiają i znajdują jakąś nić porozumienia, a tak to po prostu jest miłość od pierwszego wejrzenia. Nie wiemy w zasadzie, ile dni upłynęło od przybycia Nori i Poppy do tej osady, także można założyć, że spędzili ze sobą trochę więcej czasu, no ale właśnie, trzeba tu sobie samemu coś zakładać i dopowiadać. Łatwiej byłoby uwierzyć w tę relację, gdyby zostało to po prostu pokazane. Chwilę później Poppy i Nori rozmawiają o tajemniczym wielkoludzie czarodzieju. Nori tyle razy powtarzała, że jest on ważny, że Poppy też w to wierzy i postanawiają o niego zawalczyć. W jaki konkretnie sposób? No to dopiero przekonamy się w kolejnych odcinkach. My natomiast przenieśmy się do Meteormana i chaty Bombadila. Jego wątek zaczyna się od wizji Nori, która jest w tarapatach. Tom wyjaśnia, że to tajemny ogień szepcze im wizję. Pokazuje zarówno przyszłość, jak i przeszłość. Istar pyta, jak nim zawładnąć w walce z ciemnością, na co Bombadil odpowiada, że do tej pory wielkolud oblał wszystkie próby okiełznania go i została mu już ostatnia. I znowu szkoda, że tych prób nam nie pokazano, tylko sobie o nich wspominają w dialogach. No chyba że chodzi o wszystkie momenty, kiedy to nieznajomy używał magii w serialu, ale to też by mogli doprecyzować. W każdym razie na ostatnią próbę Tom zabiera Istara na poszukiwanie laski do wyschniętego lasu. Tom mówi, że wystarczy się wsłuchać i oddać w pełni tajemnemu ogniowi. Istar czasu ma niby dostatek, ale obawia się o życie swoich małych przyjaciółek. Tom odpowiada, i tu pozwolę sobie zacytować, bo to cytat dobrze znany fanom Władcy Pierścieni. Nie jeden z umierających zasługuje na życie, a niektórzy żyjący zasługują na śmierć. Kim jesteś, by o tym decydować? Istar zostaje postawiony przed wyborem, z którego nie będzie już powrotu. Odnaleźć laskę i przeznaczenie lub ruszyć na ratunek Nori, cholera wie gdzie. Tom rozpływa się w powietrzu, a Istar zostaje sam. No i to w zasadzie tyle. Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią nam, że tym Istarem no musi być Gandalf. Zaczynając od sparafrazowanej wypowiedzi z Władcy Pierścieni na tajemnym ogniu kończąc. Obawiam się jednak tego, co stanie się w tym serialu z tajemnym ogniem, zwanym też niezniszczalnym płomieniem. Jest to, krótko mówiąc, moc pozwalająca tworzyć nowe życie. Moc samego Eru Ilúvatara i tylko jego. Podczas starcia z Balrogiem w Morii Gandalf nazywa się sługą tajemnego ognia. W serialu natomiast chce nim zawładnąć, by walczyć z mrokiem. Mam nadzieję, że wątek skończy się w ten sposób, że Istar faktycznie zostanie sługą ognia, a nie jego władcą, bo inaczej wywróci to do góry nogami legendarium. Nie żeby teraz było jakoś świetnie, no ale to by był kolejny mocny cios.
Przenieśmy się teraz do Numenoru, gdzie odbywa się karykatura gry o tron. Pojmany ostatnio Elendil staje przed sądem Pharazona. Za przewinienia Kemena Elendil zostaje skazany na śmierć. Ze względu na jego wieloletnią służbę dostaje jednak szansę wyjścia z tego cało. Musi tylko wyrzec się swoich zbrodni i przyrzec lojalność Pharazonowi. Dostajemy kadr na Elendila, który przypomina mi Neda Starka tuż przed ścięciem, co tylko dokłada kolejną warstwę absurdu do całej tej sytuacji. Elendil wyrzeka się zbrodni, ale oskarża Pharazona o zdradę i wysławia Miriel. Były kapitan zostaje wtrącony do celi, a lord Belzagar sugeruje Pharazonowi, aby o jego losie zdecydowali Valarowie, pokazując mu przy tym ilustrację jakiejś bestii wyłaniającej się z fal. Dlaczego Pharazon, który jest przeciwny Valarom, zgadza się nagle na taką próbę, zamiast po prostu pozbyć się przeciwnika? Bo nie chce jeszcze bardziej zrażać do siebie wiernych. Numenorejczycy przywołują węża morskiego, a Elendil odbywa poważną rozmowę w celi ze swoją córką. Earien prosi, by ojciec odłożył dumę na bok, lecz ten w dobitnych słowach mówi jej, że to nie duma, lecz zasady. A jak ona tego nie rozumie, no to nara. Po chwili do celi wchodzi Miriel i rozkazuje Elendilowi pokłonić się Pharazonowi. Jako prawy mąż Elendil nie może zgodzić się na jej prośbę. Po tych ckliwych scenach przenosimy się już na skaliste wybrzeże. Strażnicy prowadzą Elendila ku morzu. Ten z dumą i podniesioną głową zamierza przyjąć osąd Valarów. Jak to w tym serialu bywa, w ostatnim momencie pojawia się ratunek. W tym wypadku jest to Miriel, która powołując się na stare prawo przyjmuje karę Elendila na siebie. Jako że chłop popełnił tę zbrodnię w jej imieniu. Pharazon nie ma innego wyjścia i godzi się na to. Nawet mu to pewnie na rękę, bo jak zginie królowa, to nie będzie miał już z kim walczyć. Elendil protestuje, lecz Miriel tłumaczy mu, że to ona musi wykonać pierwszy krok, by pokazać poddanym, co znaczy droga wiernych. No i co? Kobieta schodzi do wody, po chwili czekania pojawia się wąż morski i ściąga ją w głębiny, ale nie zabija, tylko wyrzuca na brzeg. Oczywiście odczekał wystarczająco długo, by wszyscy na brzegu stracili już nadzieję. Elendil podbiega do Miriel i obwieszcza ją królową morza. Wszyscy gapie radują się i wykrzykują chwała Tar-Miriel. Zły Pharazon idzie w kolejnej scenie skorzystać z Palantira, który pokazuje mu Halbranda. No i co to ma wspólnego z książkami?
Nic, więc nie za bardzo mam tu co dodawać. Strasznie dziwna jest ta próba węża morskiego, bo znaczyłoby to, że Valarowie musieli dość często interweniować na wyspie, zabijając przy tym niektórych Numenorejczyków, co kłóci się z ich wizją przedstawioną w legendarium. No ale dobra, dobra, już wiemy, o co chodzi w tym serialu. Przejdźmy teraz do najważniejszego wątku, czyli pierścieni i tego, co się dzieje wokół nich. Od tego wątku de facto zaczyna się też cały odcinek. Przypomnę tylko, że poprzednio widzieliśmy, że armia Adara dotarła już pod stolicę Eregionu, ale jeszcze nie zaczęli oblężenia. W pierwszej scenie widzimy Arondira, który wytrwale biegnie przez las śladem orków. Spotyka dwóch orkowych dezerterów i już miał ich olać, aż tu nagle napada go jedno z plugastw od tyłu. Szybko jednak dostaje kopniaka wzmocnionego siłą salta. Pozostali orkowie orientują się, że są obserwowani. Arondir wykańcza kopniętego orka strzałą, a na pozostałych wyciąga miecz. Dezerterzy obeszli elfa z dwóch stron, ale ten tak dobrze włada mieczem, że nawet nie musi się oglądać, gdzie jest przeciwnik. Szast, prast i po wszystkim. Całkiem przypadkiem jeden z dezerterów miał przy sobie mapę, którą Arondir wypatrzył swym elfim wzrokiem i zabrał z truchła. To tyle z jego przygód w tym odcinku. Tyle dobrego, że pokazali nam, że ta postać odbywa jakąkolwiek podróż, a nie teleportuje się według uznania. W Ost in Edhil Celebrimbor nieustannie pracuje nad pierścieniami dla ludzi, ale bez powodzenia. Od tej ciągłej pracy skończył im się nawet mithril, a jak informuje asystentka rzemieślnika, krasnoludy ociągają się z dostawami i nie odpowiadają na ponaglające ich depesze. Wytyka też Celebrimborowi, że ostatnio jest mocno rozdrażniony. Rzemieślnik nie wie jednak, kim ona w ogóle jest i unosi się, gdy wypomniany jest mu zanik pamięci. Wtem wchodzi Annatar i ratuje sytuację, wysyłając kowali na przerwę. Sauron znęca się psychicznie nad Celebrimborem, który w pocie czoła pracuje nad pierścieniami. Lud Eregionu żąda jednak audiencji. Celebrimbor nie ma nawet na to czasu i wysyła do nich Annatara w swoim imieniu i prosi go, by zajął się sprawami krasnoludzkich dostaw. Z uśmiechem na ustach Sauron przyjmuje powierzone mu zadania. Mirdania i strażnik zabierają go następnie do głównej bramy, która od wczorajszego dnia jest dziwnie pusta. Nie przyjeżdżają kupcy, nie wracają zwiadowcy. Ciało jednego z posłańców wyłowili z rzeki. Klatkę piersiową miał pokrytą czarną mową, a napis głosił: Gdzie on jest? Mirdania pyta się, czy poinformować Celebrimbora, ale Annatar tłumaczy jej, że najlepiej zostawić go samego, aż dokończy swoje dzieło, a poza tym to Bractwo Kowali zostało pozbawione swoich przywilejów. Sauron prosi też elfkę, by dopilnowała, aby nikt pod jego nieobecność nie przeszkadzał Celebrimborowi. Następnie dostajemy scenę w obozie Adara. Uruk siedzi przy stole z Galadrielą i rozprawiają sobie o tym, jaki to zły jest Sauron i jak potrafi manipulować wszystkimi istotami. Adar oferuje elfce pomoc w zniszczeniu Saurona. Wyciąga z kufra koronę Morgotha, tę samą, którą wcześniej zgładził Saurona. Galadriela pyta, no to jak zgładziłeś go, to czemu wrócił? Na co Uruk odpowiada, że nie odnalazł wtedy jeszcze Galadrieli. No, ciekawa odpowiedź. Wtrącę tu jeszcze jedną rzecz. Korona Morgotha. Tutaj udało się upchać aż dwie nieścisłości. Po pierwsze, po upadku Morgotha korona została przekuta w łańcuch, którym go spętano. Czyli Adar nie powinien jej w ogóle mieć. Druga sprawa to rozmiar. Wszędzie znajdziemy informację o tym, że Morgoth był ogromny. Natomiast korona ma rozmiar przeznaczony dla kogoś ludzkiego wzrostu. Czyli najpierw przekręcili w ogóle losy tego przedmiotu, żeby potem mylnie określić jego wielkość. No brawo, to trzeba mieć talent. Adar chce połączyć moc pierścieni z koroną, by pokonać Saurona raz na zawsze. Wie też, że Halbrand to Sauron. Na koniec przykuwa elfkę do krzesła i daje jej czas do namysłu. No ale dobra, wracając do tej odpowiedzi na pytanie. Nawet jakby wówczas, w momencie zniszczenia Saurona, czy krótko po nim, poznał Galadrielę, to co by mu to dało? Przecież wtedy nie mieli pierścieni, więc nie połączyłby tych dwóch elementów, żeby go pokonać całkowicie. Bez sensu ta odpowiedź. W tym czasie Annatar teleportował się do Khazad-dûm, gdzie krasnoludy pracują dniami i nocami, by złoto taczkami zwozić przed oblicze króla. Widzimy, jak książę Durin przychodzi do sali tronowej ojca, gdzie czeka już Annatar. Chwali krasnoludy za to, w jaki sposób używają pierścieni i prosi je o więcej mitrilu. Oferuje w zamian stałe dostawy drewna do budowy platform i szybów. Książę chce przedyskutować sprawę z ojcem, lecz ten podjął już decyzję. Odpowiedź brzmi nie. Lekko poirytowany Sauron widzi w ogniu pobliskiej pochodni Balroga i wychodzi.
Książę zostaje z królem sam na sam. Syn gratuluje ojcu dobrej decyzji, wierząc w jego mądrość, lecz król szybko wyjawia, że prawdziwym powodem odmowy była chciwość. Szykuje się wojna w Śródziemiu, a on wykorzysta to, sprzedając zbroję i oręż z Mitrilu po zawyżonych cenach. Zaczynam myśleć, że król Durin ma jakieś amerykańskie korzenie. Książę prosi ojca, by ten zdjął pierścień, bo artefakt przejmuje nad nim kontrolę. Król odmawia, a Durin syn rzuca się na niego. Ojciec wali go magicznym ciosem i ten przelatuje przez część sali. Disa nie jest zadowolona i zamierza zablokować wejścia do kopalni. Durin ostrzega ją, że król rzuci przeciw nim całą armię, lecz ta wie, że krasnolud zarządzający Khazad-dûm nie jest już sobą. Księciu puszczają nerwy i rozkleja się. Bardzo ubolewa nad losem swego ojca. Disa jako dobra żona uspokaja go i zachęca do walki, by ochronić całe królestwo. W kolejnej scenie widzimy już, jak Disa wprowadza swój plan w życie. Zatrzymuje Narwiego i górników przed wejściem do kopalni. Nadsztygar chce usunąć ją siłą, jeśli po dobroci nie ustąpi, ale Disa nadziera ryja, a na jej wezwanie odpowiadają ogromne nietoperze. Górnicy uciekają, lecz to dopiero początek. Uważam, że wątek krasnoludów jest najlepiej poprowadzoną historią w tym serialu, no ale nie da się przymknąć oka na tę manipulację linią czasową, a raczej wyrzucenie linii czasowej do kosza i wrzucenie Balroga do drugiej ery, bo tak, bo jest fajny i kojarzy się z Władcą Pierścieni. Serio, dało się ulepić tu coś o wiele ciekawszego. Pierwszy lepszy pomysł, jaki przychodzi mi do głowy, to kłopoty z orkami w Górach Mglistych. Były starcia z nimi w drugiej erze, więc lepiej by to pasowało aniżeli Balrog. Mogli też skupić się na ekspansji Durina na Góry Szare i Erebor. Dodatkowo odnoszę wrażenie, głównie przez tą scenę w sali tronowej z Sauronem, że scenarzyści chcą przedstawić Balroga jako demona Saurona albo coś, co on bezpośrednio sprowadzi na krasnoludów. Wątpię, żebyśmy jeszcze w tym sezonie zobaczyli ognistego demona i myślę, że ten wątek zostanie jeszcze przeciągnięty na trzeci, a nawet i czwarty sezon. Wracamy jednak do obozu Adara, gdzie Uruk rozkuwa Galadrielę. Elfka wyznaje mu, że w ich stronę zmierza właśnie Elrond i Gilgalad z armią elfów i pierścieniami. Wspólnie otoczą miasto i zabiją Saurona. Adar obawia się jednak, co się stanie z jego podwładnymi później. Czy Gilgalad wciąż będzie chciał zaatakować pokojowo nastawiony Mordor? Galadriela odpowiada, że nie ujawni mu nic więcej, na co Uruk mówi, że i tak już powiedziała wystarczająco dużo i wychodzi. Roztrzęsiona elfka podąża za nim.
Adar nakazuje swoim wojskom przygotować się do ataku. Galadriela widzi teraz po raz pierwszy, jak liczne są zastępy orków, troli i wszelkich innych plugastw, które chcą śmierci Saurona. Adar odpowiada, że teraz, jak już wie, kto nosi pierścień, to nie potrzebuje elfki i sami sobie poradzą. Galadriela dostaje nagłego przebłysku świadomości i pojmuje manipulację Saurona. Chce powstrzymać Adara przed atakiem, no ale ma gówno do gadania i orkowie zabierają ją do paki. Adar zaś bierze róg wojenny od troskliwego orkowego ojca i daje znak do ataku. Strażnicy Ost in Edhil biją na alarm. Wszyscy zaczęli panikować, a Sauron nacina sobie rękę. Nagłe poruszenie słyszy także Celebrimbor, który chce sprawdzić, co się dzieje. Annatar powstrzymuje go jednak, mówiąc, że panuje nad miastem. Rzemieślnik chce się sam przekonać i odpycha pana podarunków. Annatar daje za wygraną i wypuszcza Celebrimbora. Gdy ten odchodzi, Sauron stara się go nastraszyć, a gdy i to nie przynosi skutków, ten odblokowuje całkiem nową umiejętność manipulowania rzeczywistością. Celebrimbor wychodzi przed swoją wieżę i no jest środek dnia. Elfy radośnie bawią się i pracują w spokoju. Dołącza do niego Annatar i mówi, że to nie Valarowie go potrzebują, tylko on sam. Wręcza rzemieślnikowi sproszkowaną rudę mitrilu, wystarczająco dużo, by stworzyć 9 pierścieni. Annatar wmawia Celebrimborowi, że jego dzieło przerośnie chwałę Silmarili i pierścienie staną się najcenniejszymi dziełami całego Śródziemia. Omamiony wizją Celebrimbor posłusznie wraca do swojej pracowni. Iluzja rozprasza się niedługo później i krajobraz zmienia się. W mieście panuje panika. Elfy biegają we wszystkie strony, a Annatar idzie na mury, by przyjrzeć się lepiej oblężeniu miasta. Pierwsze ogniste kule zostają wystrzelone z katapult i odcinek się kończy. Jest to oczywiście kompletnie zmieniona wersja wydarzeń, jakie znamy z książek. Tam najpierw wykuto pierścienie dla krasnoludów i ludzi, a potem Sauron udał się do Mordoru wykuć jedyny pierścień. W międzyczasie Celebrimbor sam wykuł 3 elfie pierścienie, co pozwoliło mu przejrzeć machinacje Saurona. Wściekły władca pierścieni zażądał powrotu pierścieni mocy, a gdy spotkał się z odmową, zebrał wojska, by niespełna 100 lat później najechać Eregion. Tu Sauron, jak zauważa Galadriela, nie ma armii i cała jego postać opiera się na manipulacjach.
Trochę szkoda, ponieważ kreuje to obraz Saurona jako bytu niezdolnego do walki i prowadzenia wojny, przynajmniej w tym bezpośrednim tego słowa znaczeniu. Ba, zabili go nawet orkowie, co widzieliśmy w pierwszym odcinku drugiego sezonu. Co jeszcze mnie bawi, to to, że całe miasto wydaje się być zszokowane tym, że ogromna armia orków nagle pojawiła się pod ich murami i ich atakuje. Ja rozumiem, że było pokazane, że o, nagle posłańcy nie wracają, nie ma kupców, jakieś pustki na drogach, dziwna rzecz. Ale w takiej sytuacji, kiedy posłańcy nie wracają, wysyła się więcej posłańców, albo robi się to w jakiś bezpieczniejszy sposób. Nie wysyła się ich aż tak daleko, żeby nie narażać ich na to, że ci znowu nie wrócą. Istnieją setki sposobów, przez które elfy mogły się dowiedzieć, że hej, idzie tu armia orków. Dodatkowo widzimy, jak Annatar spogląda gdzieś w dal i widzi kłęby dymu, które oznaczają nadchodzące wojska Adara. I ja mam uwierzyć w to, że pomimo wszystkich znaków na niebie i ziemi, całe elfie miasto nie zauważyło ogromnej armii orków, która zbliża się w ich kierunku. No to już jest robienie z widza idioty. W tym odcinku widzieliśmy też nową moc Saurona, która kompletnie zmienia rzeczywistość dookoła jego ofiary. Pytanie, dlaczego nie użył takiej mocy wcześniej, by chociażby omamić Galadrielę? No jeśli odblokował to dopiero teraz w tym sezonie, no to mógł użyć tej mocy na Celebrimborze wcześniej, przywołując chociażby wizję Gil-galada, który wydaje rozkaz wykucia pierścieni dla innych ras. No mógł zrobić tak naprawdę cokolwiek. Nie lubię, gdy postacie w filmach, grach czy książkach nagle otrzymują umiejętności, jakich wymaga dana sytuacja, a ich power level jest tak naprawdę zależny od tej sytuacji, w jakiej się znajdują. No i kto wie, może w kolejnym odcinku Sauron przywoła ogniste tornado i zmiecie wojska Adara i elfów za jednym zamachem, no bo w sumie już wszystko jest możliwe. Ale to zobaczymy następnym razem. Do usłyszenia.